Don't hold me up now. I can stand my own ground. I don't need your help now. You won't let me down, down, down. Don't hold me up now. I can stand my own ground. I don't need your help now. You won't let me down, down, down. Don't hold me up.
No cześć, witam was bardzo serdecznie w moim drugim odcinku z gry Drakensang Online. Widzę, że tu w poprzednim odcinku sobie nie zanieśliśmy tutaj questa, nie odebraliśmy. To sobie teraz tutaj odbierzemy. Jeszcze tutaj. Pyk, pyk. I tam. <clears throat> Chciałbym wam powiedzieć, że niebawem pojawi się odcinek z Need for Speed World. Jeśli chcecie, oglądajcie. Dobra, dobra. Okej, mamy tutaj esencję. Widzę, że już mamy pięćset jedenaście esencji, to, to dość sporo. Fajnie, fajnie. Tu będziemy już zaraz szli do Qingxi, bo... Odnajdź wielką rybę. Aha, dobra. Wiem, o co chodzi, tutaj nie bierzemy. Dobra, obcykamy sobie teraz tutaj misje wszystkie. Aha, jeszcze weźmiemy sobie... Yy, może to. Ok. Misję i tu mamy w Grimastone. To nie, tego nie chcę. Odnajdź wielką rybę, to to tutaj będzie w Taram... Znaczy nie w Tarambolu, tylko... Yy, nie, dobrze, mówię w Tarambolu. I w Grimastone wykonaj rytuał ochrony nad relikwią. No dobra. No to najpierw pójdziemy sobie na... Aha, jeszcze tu widzę, mam misję. Najpierw pójdziemy sobie tam do Darambolu zabić tamtego... Um, tamtego bossa, co tam on nam da tą wielką rybę jakąś. Pójdziemy do Grimastone i już ruszamy powolutku do Qingxi. Na końcu odcinka może będzie bonusik i może będzie arena P V P. Ale to zobaczymy, jak się tam z czasem wyrobimy. No jak mi się to wszystko yy, wczyta. Powolutku, powolutku, ale się wczytuje. <laughs> Dobra, ja widzę, że my mamy już tu siódmy poziom, a więc już jest taki dosyć spory i tam już w Qingxi sobie spokojnie poradzimy. Dobra, mam tu zabić sobie sto potworów.
No widzę, że gobliny mi się tutaj nie zaliczają. No zresztą wiadomo, drugi level, a siódmy. Ale zaliczają mi się tam te wojowniki takie. No i bagniasy powinny też się zaliczać. Tak. Dobra, dobra. Ja chciałbym wam powiedzieć, że oci-, oczywiście będę nagrywał też z innych postaci, nie tylko z tej. Te postacie to będą wyższe już poziomy, który, na których już po prostu grałem. Ale mógłbym zrobić taką serię, raczej serię, no może to się będzie zaliczało nawet do tych odcinków, ale jeszcze nic nie wiadomo. Dobra, tu mam jakąś um, ulepszoną chustę na głowę, ale powiem wam, jak już mam zwykłą chustę, to już nie będę tracił na te ulepszone bez sensu. Na te ulepszone rzeczy, dobra. I czekajcie, ten bosik, jak się nie mylę, był gdzieś, gdzieś tam właśnie. Tylko nie wiadomo, czy go ktoś już zabił, czy on tam jest, ale jakby co, to na niego sobie zaczekam. Dobra jest. Myślę, że mi tam to wypadnie, co mi ma wypaść. Dobra, wypadło. No miałem farta, że tak trafiłem na tego bossa teraz, bo rzadko co powiem wam teraz on jest. No ale udało się. Dobra, mamy tutaj dziesięć już na sto. Yy, teraz wracamy do miasta, oddamy sobie tylko tą jedną misję, no i tam ruszamy do tego Grimastone. Tam też mamy na szczęście tylko jedną. Już nawet nie będę całego tego Grimastone przechodził, bo po prostu już się, już się nie będzie opłacało. Tam mam chyba, jak się nie mylę, iść na koniec. Tam będzie bosik, tylko sobie go zabiję i... No i już ruszamy tylko Kingshi. Tam już będziemy mieli już więcej już tych misji. Ile ja powtarzam, już. No, dobra. No i idziemy teraz do tego miasta. Damy sobie tylko tą misję. No i ruszamy. Dobra, mamy tutaj znak zapytania. No, mrocznych monet mamy już dość sporo. Jak będziemy walczyć tam na tych arenach P V P, to jeszcze więcej ich będzie i może później sobie coś fajnego po prostu kupię. Ale to się tam wszystko zobaczy. Może nazbieram i po prostu kupię. Czekajcie, zobaczymy tutaj co jest.
No to jest na pierwszy poziom. A bardziej tam w Kingshi kupimy, bo na teraz to się nawet nie opłaca. Czekajcie, co my tu mamy? Skrzynia z wyjątkowymi przedmiotami. Skrzynia zawiera wybrane towary oferowane przez tego kupca. Po otwarciu skrzyni gracz otrzymuje losowo wybrany przedmiot. Aha. No właśnie, tylko po prostu nie wiadomo, co to w ogóle będzie. Dobra, na razie nic tu nie robię. Idziemy do tego Grimastone. Dobra, jeszcze tam bym mógł iść, wykonać tamtą misję. Tam jest mogiła pierwszy Durian. Nie, jaskinia przemytników. Jaskinia przemytników tam jest. Ale już tam nie idę. Już tam nie idę, już będziemy ruszać do tego Kingshi. I tam już będziemy sobie wykonywać levele. Znaczy wykonywać misje i nabijać jakieś wyższe poziomy. Powoli właśnie będziemy zaczynać już chodzić na tą arenę, a więc możecie się tego spodziewać, że już yy, w następnych odcinkach, może nie mówię, że po tym odcinku, ale w następnych, o jakiś szlak, yy, w następnym odcinku już yy, będzie tam, tam, kurczę, nie mogę się gadać, już będzie ta arena. Dobra. Czekajcie, sobie to przestawię, lubię mieć wszystko na swoim miejscu. Mamy tu dwa odłamki sfery. No dobra. Na razie mamy mało rzeczy. Tu magiczny pas, ale on też nie jest za dobry. Ale dobra, jakoś wytrzymuję. Jakoś sobie radzę. Później tam się pokupuje coś lepszego. No jak mi się tu oczywiście naładuje, bo coś mi szwankuje. Dobra, już jest. No widzicie, mamy iść tam na koniec. O, a więc po drodze tam pozabijamy tylko paru, żeby nam po prostu nie tarasowali. Tych już najwyżej nie będę zabijał. Albo dobra, ich zabiję już na szybko, bo zresztą będziemy mieli... Um, zaliczymy sobie tutaj y, te sto potworów. Nie będziemy tam iść nigdzie tam, ani tutaj, ani tutaj, tylko po prostu pójdziemy sobie tamtędy. Jedynie tutaj mogę wejść, bo tu będzie skrzyneczka. Może mi coś tam wypadnie. Fajnego. Kasa. Dobra.
Czekajcie, ja sobie tylko tutaj... O, toporek jakiś. Zobaczymy, czy to będzie lepsze. cztery na sześć, tu jest trzy na pięć. No słabsze. No słabsze. Ja chciałem sobie tylko tu zobaczyć, od którego poziomu dziewiątego <clears throat> wściekły skok będziemy tutaj mieli. No dobra. Okej, a więc lecimy z koksem. Dobra, pyk, pyk. Łucznicy już tutaj są. Dobra, sobie tutaj wszystkich pozabijamy. Superowo, kaskę zbierzemy. trzydzieści siedem już mam na sto. Szybko myślę, że wykonamy już tą misję. A czy to, to codziennie takie codzienne wyzwanie, przepraszam. Dobra, tamtych już nie bijemy. No to my tutaj sobie jeszcze go zabiję. Dobra. Okej, okej. Mm. Dobra, pięćdziesiąt trzy już mam, szybko to leci w miarę. A więc lajtowo. Kryształów prawdy mam mało, a już mi za niedługo będą takie lepsze przedmioty wypadały, no to mam magiczny pas, ale... No niego mi chyba starczy, tak, ale kurczę... A dobra, nie będę tracił. Wiem, że to tylko pięć kryształów prawdy, ale po co tam mam tracić? I tak później, i tak go zmienię. A więc... Po co? Okej, o, jest tu bosik. Dobra. Sobie go ubijemy tylko. On jest, powiem wam, nie jest taki słaby. Musiałem sobie potkę zażyć. Nie jest on taki słaby, powiem wam. No jest on najlepszy tutaj. W tym Grimastone właśnie. No ale spoko, da się z nim poradzić. Dobra, coś mi tam wypadło. Mroczne monety. Tu jakaś, jakieś rękawice, tarcza i pas. To czekajcie, ja tu teraz obcykam, co mam. Rękawic nie mam, rękawic nie będę i tak i tak zbierał. A tutaj mam tarczę. Dobra. Co mi tu wyszło? dwadzieścia punktów życia. No super, na takim małym levelu ci się przyda. Jak najbardziej. Dobra, mamy tutaj klejnocik taki. I tu będzie chyba... No, o!
Nie pojawił mi się on przez chwilę. Dobra, sobie go tutaj szybko rozwalimy i... No nie jest on, powiem wam, taki trudny, już chyba trudniejszy był ten wcześniejszy bossik. Dobra, co mi tu wypadło? Jakiś mieczyk. Widzę. Wszystko zbieramy. O, co to jest? Ulepszony miecz bastardowy. Bastardowy. No dobra, ja może sobie go tutaj... Yy, dwie szkody, dwa szkody. Plus dwa, plus dwie szkody. Um, no nie wiem, czy ja mam to zostawić, czy nie. Dobra, zmienię sobie. Chociaż no, niepotrzebnie tą tarczę odbezpieczałem. Ym. Dobra. Dobra, zostawiam to. Kit z tym. Teraz sobie wracamy szybko do miasta. Już nie będę robił cięcia, bo się nie opłaca, nawet szybko sobie wrócę. A my sobie za ten czas trochę pogadamy. No ja wam może powiem jeszcze o moim kanale. No kanał się dopiero rozwija, a więc y, na razie będą, będzie około trzy, trzech serii. Te serie będą, wydaje mi się, y, że z Battlefield Heroes nie wiem, bo coś mi nie chce zadziałać, bo się nie chce zainstalować, ale myślę, że to niebawem załatwię. Będzie Need for Speed World, będzie Drakensang i będzie Minecraft. A więc jak yy, Battlefield Heroes będzie działał, to będą... O, superowo. To będą po prostu cztery serie jak na razie, później będzie ich oczywiście więcej. Dobra, już dostaliśmy tu zwrot. A więc superowo, nie musimy iść, tylko możemy tutaj się teleportnąć do tego miasta. A więc bardzo fajnie. No dobra, mamy tutaj ten znak zapytania, lecimy tylko do niego.
No i tu już nic nie mam. To teraz do King Shi. siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć mrocznych monet. Dobrze, dobrze. No nie mamy daleko. Idziemy tam na te łąki z Ferdfield. Czy jak coś tam czyta, jak to woli. <clears throat> No ale idziemy tam, pozabijamy tam sobie po drodze mopki i trochę nam punktów wpadnie. Powiem wam, że nie, przeba-, nie przebadam właśnie za takimi długimi mieczami, ale jakoś... No niech będzie na razie. Później będę miał i tak tą tarczę i miecz na... Miecz krótki po prostu, a nie dwuręczny. Ale na razie na takich małych poziomach to, to na razie może być. Dobra, jesteśmy już na tych łąkach, tam jest King Shield. Zobaczymy, jak tu będzie po drodze potworów. Może nie będzie żadnego, może zaraz tu wyskoczą. Są, dobra, pozabijamy je od razu. Gobliny, awanturniki, siedemdziesiąt już mam na, na stówę. siedemdziesiąt cztery, dobra. No to już mi, mi mało brakuje. A co tam w ogóle wziąłem? Aha, dobra. Okejowo, lecimy do tego Kingshi. No i już tutaj zakończymy sobie chyba nasz odcinek. Jeszcze tylko obcykam z tymi misjami. Dobra, tu tego gościa, o, tego gościa tutaj. Dobra. Już oblicze prawdy. Sobie wykonamy teraz po prostu tę misję, co mamy w mieście, a resztę zostawimy na kolejny odcinek. A więc teraz sobie tutaj wszystko. Pyk. Tutaj mam coś, psi los, to tego na razie nie chcemy. O, czekajcie. Dobra, tego też na razie nie biorę. Ojejku, tak daleko muszę iść. A po drodze sobie tutaj obcykamy za chwilkę sklep. Co tu mamy fajnego? Bo byśmy coś lepszego sobie kupili. Czekajcie, ja sobie tylko tu założę. Dobra, tutaj. Okej, okej. No dobra, to idziemy teraz do tego sklepu tam obcykać.
I pójdziemy na koniec odcinka na arenę. Dobra, co ja tu mam ciekawego? Obejrzyj ofertę. Jest tu długi topór, ale ja wolę takie... Mhm. Widzę, że mamy tu taki toporek. Kupię sobie go, to sprzedam, to sprzedam. I to zostawię. Toporek spoko. Tarcza dopiero od szesnastego i zobaczymy jeszcze tutaj. Dobra, buty trzy, sześć. Sprzedam, kupię. Mm, rękawiczki. Tu mam pięć. Tu też pięć. Chusta na głowę to jest chyba to samo. Nie, czekajcie. Nie to samo. Mm, tutaj nie mam w ogóle naramienników. I mam już lepszą tutaj lepsze odkrycie. Okrycie futrzane. Wiesz, no okrycie futrzane. No dobra, już się jakoś porządnie w miarę ubraliśmy. Tylko jeszcze zobaczę tutaj do tego gościa, co on tam ma ciekawego. Magiczne rzeczy. Mhm. Może siedemset by mi starczyło, ale nie kupuję. Tu też by mi starczyło i tu też by mi starczyło. Ale na razie nie opłaca się tym mrocznych monet tracić na takie byle co. Dobra, to idziemy teraz tutaj na ten pojedynek. Myślę, że szybko nam się tutaj ktoś wbije. Pójdziemy na jeden pojedynek. W następnym odcinku już może będzie ich więcej. Albo w jeszcze kolejnym. Jeszcze pójdziemy sobie tutaj zobaczyć. To bym wziął tam od razu tę misję na arenę, żebym już miał. Później, żebym nie musiał tam po prostu biegać. To sobie je wezmę od razu. Królewska arena. Weź oczywiście rywalizacja przeciwko grupie i walcz do końca. Grupa przeciwko grupie. piętnaście rywalizacja, grupa przeciwko grupie. Zapisz się do rywalizacji. Aha, bo to chyba jeszcze nie na tym poziomie tam będę dostawał. Tylko muszę chyba nabić większy i dopiero tam dostanę te mroczne monety za te wygrane walki. A z kim my tu tymczasem walczymy? Yy... Siódmy poziom. Dobra.
No i to będzie, powiem wam, nudne, bo to będzie po prostu takie... No on ze mną chyba wygra. To będzie po prostu takie bezsensowne bieganie i po prostu będzie to bez sensu. No właśnie na takich małych poziomach tak jest, bo już na tym większym poziomie, załóżmy tym dziewiątym, no dziewiątym mamy ten wściekły skok i na tym wściekłym skoku właśnie możemy y, tam go tak jakby ogłuszyć, jesteśmy już od razu przy nim, no to to lajcik. O jeździu. No się kurde, on może mnie tu zabijać z daleka. Czekajcie, ja sobie chyba wezmę tutaj miksturkę. Wezmę może esencję, żeby go szybciej roz... rozwalić. No idź, idź. Ojejku. Miałem laga. Skubany. O, wyczerpanie mam. Muszę zaczekać na tą miksturę. Szybko. Dobra. Jest. Ja tego chyba nie wygram. Niepotrzebnie brałem te wszystkie miksturki. Fuck. O, po mnie, po mnie, po mnie. Spieprzyłem to, że tak powiem. A ja tu miałem jeszcze to. Ale... O, no nic. Co mi się teraz da, czy co? Da mi się? Po co? Może żeby było jeden jeden, a teraz będzie walczył normalnie. Kto wie. Albo już mi się da całkiem.
Chyba już gdzieś odeszedł i... No, wyszedł. Dobra, <laughs> wygraliśmy walkę. Ja sobie tu ściągnę. No, a więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli wam się oczywiście podobało, możecie skomentować, zasubskrybować i oczywiście dać łapkę w górę. Dziękuję wam, trzymajcie się do następnego odcinka, cześć.